Hej, cześć, siemanko wam wszystkim ludzie, jest z tej strony Veskin, witajcie w kolejnym filmie u mnie na kanale. W dzisiejszym poradniku pokażę wam, jak usunąć mgłę z miasta, tym bardziej, która pojawiła się po skończeniu fabuły, także zapraszam do oglądania. Jak widzicie, jestem właśnie po skończonej fabule i tak właśnie wygląda obecnie moje miasto. Jest takie zamglone, no ogólnie jest to nieprzyjemny widok, dlatego dzisiaj oczywiście pokażę wam, jak to zrobić. Pamiętajcie oczywiście, że poradnik jest skierowany dla osób, które grają na komputerach, ponieważ żeby móc usunąć tą mgłę, będzie trzeba dodać jeden plik do naszego folderu z grą, także pamiętajcie o tym. I teraz tak, właśnie znajdujemy się na stronie Nexus Mods, na której właśnie ten plik się tutaj znajduje. Oczywiście link będziecie mieć u mnie w opisie na dole. I co robimy? W momencie, kiedy tutaj sobie jesteśmy na tej stronie, klikamy sobie oczywiście Files. Pamiętajcie również, żeby zrobić sobie tutaj konto oraz się zalogować. Jesteśmy w zakładce Files, oczywiście sobie tutaj klikamy, czekamy pięć sekund. OK. I jak widzicie, pobrał nam się nasz pliczek. Gdy nasz plik jest już pobrany, oczywiście sobie go rozpakowujemy i w folderze mamy taki plik jak data dwa kropka pak. I ten plik sobie oczywiście kopiujemy do folderu z naszą grą. Ja oczywiście grę mam przypisaną do Steama, więc wchodzę sobie w naszą bibliotekę, potem mam aplikację Steama, Common, tutaj mam Dying Light dwa, potem folder P H i Source. I w tym folderze właśnie sobie ten pliczek wklejamy. Jeżeli ktoś na przykład miałby już taki plik jak data dwa kropka pak, to bez problemu możecie sobie zmienić jego nazwę i dodać na przykład data trzy, data cztery, data pięć, data sześć, siedem i tak dalej, i tak dalej, jeżeli inne będą po prostu zajęte. No i oczywiście po dodaniu naszego pliku wchodzimy sobie do gry i zobaczcie, gdy dodaliśmy nasz plik do tego folderu, to zobaczcie, jak teraz bardzo ładnie mapa wygląda. Obraz jest tutaj czysty, nie ma żadnej mgły dookoła, wszystko jest tak naprawdę wyraźne i możecie bez problemu sobie teraz przemierzać miasto bez uciążliwego właśnie widoku w postaci właśnie tej mgły. Zobaczcie jeszcze, że dodatkowo właśnie w miejscu, w którym budynek się zawalił, również nie ma nigdzie żadnej mgły, żadnego piachu, żadnych rzeczy tak naprawdę ograniczających naszą widoczność. Myślę, że jest to naprawdę pomocne i dzięki temu będzie wam się przyjemniej grało. Także mam nadzieję, że poradnik wam pomoże. Standardowo, jeżeli możecie, zostawcie jakiś ślad tam na dole, będzie mi bardzo miło, a ja tymczasem się z wami żegnam i widzimy się w kolejnych filmach. Także trzymajcie się i do zobaczenia.